Czas na prognozę pogody. Adam Giza, witam i zapraszam. Jak będzie wyglądała ostatnia sobota dwa tysiące czternastego roku? Oto odpowiedź. dwudziestego siódmego grudnia Polska znajdzie się pod wpływem wyżu z nad Karpat. Układ ten na przeważającym obszarze zapewni bezchmurne niebo, choć temperatury dalekie do tych zimowych, prawda? Poniżej zera na Podlasiu minus dwa, na Podkarpaciu minus jeden, na Podhalu również minus dwa, chociaż chcielibyśmy, żeby było chłodniej, prawda? Zero w centrum, zero także na Warmii, na Mazurach, na zachodzie nawet do jednego stopnia, tyle w okolicach Niziny Szczecińskiej, tyle także we Wrocławiu. Tutaj pod koniec dnia pojawi się niestety front atmosferyczny powiązany z niżem, który tutaj niestety dotrze. Ciśnienie będzie miało tendencję spadkową, wyniesie w Warszawie tysiąc sześć hektopaskali. Biometr na zachodzie niekorzystny, na pozostałym obszarze będzie obojętny. Powietrze chłodne atlantyckie do naszego kraju dociera i uwaga, na północy będzie sztormowo, zwłaszcza na Bałtyku, proszę na siebie uważać, silny, porywisty wiatr. Teraz to wszystko. Do zobaczenia.